Chciałbym Państwu przedstawić, co się w ogóle dzisiaj działo, jaki to był dzień, z czym to jest związane. Ogólnie znajdujemy się na strefie rekreacji dziecięcej, gdzie już drugi raz z rzędu organizuje się Gminny Dzień Dziecka, w którym organizatorami są gmina, szkoła, zespół szkolno-przedszkolny w Borzęcinie i strefa rekreacji dziecięcej. Oferujemy dzieciom sporo e, wspaniałych e, rzeczy, imprez, nagród, e, jakichś zabawek. E, wszystko, co tu się odbywa, jest drugi rok e, z rzędu jest e, za darmo. Łamiemy wszystkie bariery, jakie są tylko możliwe, dlatego że tutaj nikt nie jest w żaden sposób ograniczany. Wszyscy e, mogą uczestniczyć we wszystkim, e, skorzystać z każdego sprzętu e, bezpłatnie. No i, i można tutaj spędzić naprawdę fantastycznie e, miło dzień. Nie tylko w Dzień Dziecka oczywiście, ale w Dzień Dziecka jest tych atrakcji dużo więcej, ale też codziennie i w każdy weekend.